Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 33. Istnieje inny sposób patrzenia na świat. Dzisiejsza idea jest próbą rozpoznania, że możesz zmienić swoje postrzeganie świata zarówno w jego zewnętrznych, jak i wewnętrznych aspektach. Na jej poranne i wieczorne zastosowanie powinno się poświęcić pełne 5 minut. Podczas tych okresów ćwiczeń idea ta powinna być powtarzana tak często, jak będzie to dla Ciebie wygodne, choć brak pośpiechu podczas zastosowań jest bardzo istotny. Badaj naprzemiennie swe zewnętrzne, wewnętrzne spostrzeżenia, lecz bez nagłego poczucia zmiany. Rozglądaj się po prostu swobodnie po świecie, który postrzegasz jako będący na zewnątrz ciebie, po czym zamykaj oczy i z równą swobodą badaj swe myśli wewnętrzne. Staraj się pozostawać równie niezaangażowany w jedne, jak i drugie i utrzymywać to oderwanie w trakcie powtarzania idei przez cały dzień. Krótsze okresy ćwiczeń powinny być tak częste, jak będzie to możliwe. Konkretne zastosowania dzisiejszej idei powinny być również podjęte natychmiast, gdy zdarzy się jakakolwiek sytuacja, która skusi cię, byś się niepokoił. Przy tych zastosowaniach mów: istnieje inny sposób patrzenia na to. Pamiętaj, by zastosować dzisiejszą ideę w chwili, gdy uświadomisz sobie, że ktoś coś cię trapi. Może zajść konieczność poświęcenia około minuty na to, by usiąść spokojnie i kilka razy powtórzyć sobie tę ideę. Zamknięcie oczu podczas tej formy jej stosowania będzie prawdopodobnie pomocne.